Ghost Recon zawsze było serią strzelanek, które kładły bardzo duży nacisk na taktykę. Nie można tego samego powiedzieć o najnowszym, będącym czymś w rodzaju rebootu serii Future Soldier, które całkiem taktycznych korzeni nie porzuciło, ale zdecydowanie bardziej stało się grą akcji. Czy znaczy to jednak, że jest to zła gra? Niekoniecznie. Należy jednak pamiętać, aby nie oczekiwać od niej tego, czego oczekiwało się od poprzednich części serii. Tutaj mamy do czynienia z czymś bliższym, typowym militarystycznym strzelankom. A skoro tak jest, to czas na... Nie, kończą mi się koszulki. Chwila. O. Witajcie, nazywam się Tomek Drabik, znany także jako quaz, a to jest videorecenzja Tom Clancy's Ghost Recon Future Soldier w wersji na konsolę Xbox trzysta sześćdziesiąt. Gra wyszła też na PlayStation trzy oraz pecety. Oto oddział sławnych duchów. Uzbrojona w najnowsze technologie, świetnie wyszkolona jednostka do zadań specjalnych, która właśnie próbuje przejąć skradzioną głowicę. Nie przyzwyczajajcie się do nich za bardzo, bo za chwilę wszyscy zginą w wybuchu fosforowej bomby pułapki. No i już. A oto drugi oddział duchów. Do tych możecie się przyzwyczaić, bo to główni bohaterowie tej gry i można ich odróżnić po tym, że są w stanie przeżyć bez problemów kilka większych wybuchów. Nie to co te mięczaki z pierwszego oddziału. Mięczaki, nie mięczaki, pomścić ich trzeba, więc nasi bohaterscy żołnierze, bardziej elitarni niż Starbucksowi hipsterzy z iPhone'ami, wyruszają w tournée dookoła świata w poszukiwaniu geniuszów zła, stojących za wybuchem bomby uśmiercającej duchy. I chociaż Amerykanie odwiedzą wiele miejsc w południowej Ameryce oraz środkowej Afryce, a nawet złożą wizytę w Afganistanie, to i tak nitka będzie prowadzić do kłębka zwanego Rosją. To zabawne. Zimna wojna dawno się skończyła, ale nawet kiedy Francuzi, i nie tylko, z Ubisoftu robią strzelankę o amerykańskich chłopcach, to ich antagonistami muszą być Rosjanie. Po tylu latach indoktrynacji prawdopodobnie dla Amerykanów nawet haraszo brzmi jak Giń, imperialistyczna świnio! Opowieść to nic specjalnego. Od trochę epickich wybuchów, wyciągania pojmanych sprzymierzeńców z tarapatów w ostatniej chwili i sporo cichych, krwawych infiltracji. Nie wciąga, ale i nie odpycha. Standardowa fabułka typu Amerykanie ratują świat po cichu, pośród eksplozji.
Jej zaletą jest zaś to, że wysyła naszych wojaków na wakacje w liczne, całkiem różnorodne lokacje. Pustkowia targane burzami piaskowymi, biedne wioski, namiotowe obozowiska, skute lodem bazy na północy, ogromne statki, rosyjskie więzienia, urodziwe dacze i tak dalej. Co będziemy robić w tych różnorodnych miejscówkach? Strzelać i skradać się. Future Soldier mocno stawia na futurystyczne technologie, więc nasi wojacy będą ukrywać siebie optycznym kamuflażem, wyłuskiwać ukrytych wrogów za pomocą latającej kamery i podglądać ich pod prysznicami przez ściany specjalistycznymi goglami. Wszystko to, aby we czwórkę otoczyć wrogów, namierzyć ich głowy i za pomocą strzelania synchronicznego
Czekam, aż to będzie dyscyplina olimpijska.
wykonać taniec wybuchających melonów. Cała mechanika skradania polega na takim ustawianiu się i likwidowaniu czwórek przeciwników, aby nikt inny tego nie zobaczył i aby można było kontynuować ciche sprzątanie. Jeśli jednak coś nam się nie powiedzie i nie jesteśmy w trakcie jednej z tych misji, w których wszczęcie alarmu oznacza koniec gry, zaczyna się strzelanina. I wtedy Ghost Recon zamienia się w bardzo kompetentną trzecioosobową strzelankę z systemem osłon. Mamy tu wszystko, co trzeba. Wysoce modyfikowalne uzbrojenie, którego różnorodność zrobi wrażenie na każdym miłośniku strzelającej stali, zabijanie wykrytych wrogów strzałami przez cienkie obiekty, przeskakiwanie od osłony do osłony i podnoszenie rannych kolegów przyjacielskim klepnięciem w ramię. To, co zaskakuje w Ghost Recon, to fakt, że zarówno strzelanie, jak i skradanie jest naprawdę nieźle zrobione. Dobrze działa też system przebiegania od osłony do osłony zapożyczony ze Splinter Cell Conviction. Celujemy w naszą przyszłą kryjówkę, przytrzymujemy przycisk i nasz żołnierz sam przebiega do celu. Sprawdza się to zarówno podczas walki, jak i skradania. Niestety, gra ma sporo problemów ze sztuczną inteligencją sojuszników z naszej drużyny. Nie tyle psuje to zabawę, co klimat. Sojusznicy nie są wykrywani przez wrogów i dobrze, bo byłoby to irytujące, gdyby nasi niefrasobliwi kumple wywoływali alarmy. Niemniej widok rosyjskiego żołnierza, którego szturchają w kolana przebiegające duchy, jest dość komiczny. Straszne dziś przeciągi. Sasza, zamknij okno, bo wieje po nogach! Zabawne jest też to, jak nasi sojusznicy czasem łamią prawa fizyki i potrafią namierzyć głowę oznaczonego do likwidacji wroga przez stalową ścianę lub też przez cały budynek, a potem wykonać celny strzał. Ale najgorsze jest to. Stary, czemu się czołgasz w ścianę? Co robisz? Wstawaj! Jeśli brakuje ci wapnia, to kupimy ci tabletki, nie zlizuj go ze ścian! Niestety, kiedy się to stanie, musimy cofać się do ostatniego punktu zapisu, bo nasz sojusznik już nigdy nie wstanie i będziemy czekać na niego na zbiórce pod najbliższymi drzwiami w nieskończoność. Jeśli tylko posiada się znajomych bez glonojadowego fetyszu ścian, to te irytujące problemy można obejść, przechodząc kampanię w trybie kooperacji. Ale o zabawie na podzielonym ekranie należy zapomnieć. Koop w kampanii działa tylko po sieci.
Tymczasem split screen, o którym możemy znaleźć informacje na pudełku, jest dostępny jedynie w trybie Guerrilla, czyli następnej podróbce hordy, w której bronimy się w zamkniętej lokacji przed kolejnymi falami nacierającego mięsa armatniego zwanego wrogiem. Warto tu nadmienić, że to, co już opisałem, to całkiem pokaźnych rozmiarów pakiet. Kampania jest nadzwyczaj długa jak na grę akcji, bo jej przejście zajmuje nawet do kilkunastu godzin, a walka z falami wrogów w trybie Guerrilla została przygotowana bardzo dobrze. Niestety, zarówno kampanię, jak i Guerrilla Hordę możemy rozgrywać tylko ze znajomymi. Nie ma tu tworzenia serwerów do grania z obcymi ludźmi. Taka opcja jest jedynie w multiplayerze rywalizacyjnym. O tak, nowy Ghost Recon umożliwia też walkę z żywym przeciwnikiem. I to całkiem niezłą walkę. Wszystkie tryby gry stawiają na zabawę drużynową i prezentują dość klasyczne ujęcie. Wykonywanie pojawiających się na mapie zadań, przechwytywanie i zanoszenie bomby do bazy przeciwnika, obrona oraz atak terminali i dość taktyczny tryb oblężenia, w którym ginący gracze nie odradzają się. Doświadczenie, rozwijanie poszczególnych klas postaci, wybieranie jednego z dwóch elementów ekwipunku do odblokowania co kilka poziomów, Ghost Recon Future Soldier nie odbiega za bardzo od standardów sieciowych strzelanek, ale już specyficzny system osłon oraz obecność technologii ukrywających i wykrywających położenie żołnierzy wprowadza nieco świeżości do zabawy. Aby dopełnić obrazu gry, należałoby jeszcze wspomnieć o oprawie audiowizualnej, która jest dość nierówna. Z jednej strony pewne lokacje zostały naprawdę ładnie zaprojektowane. Zaśmiecone miasta podczas zamieszek czy okolice rosyjskich daczy mają styl. Z drugiej strony widać, że wszystko chodzi na naprawdę starym silniku i prawie wszystkie obiekty są bardzo niskiej jakości. Wystarczy choćby popatrzeć na twarze postaci, z których można wyczytać akurat tyle szczegółów, ile z facjaty zbira z rajstopami na głowie. Na domiar złego, pomimo grafiki z początków tej generacji konsol, gra jest średnio zoptymalizowana. Większość czasu nie robi problemów, ale kiedy zacznie się jakaś większa strzelanina i coś zacznie wybuchać, chrupnięcia potrafią być naprawdę wyraźne. Na szczęście oprawa dźwiękowa jest przyzwoita. Niezłe głosy postaci, solidne udźwiękowienie i bardzo dobra, czasem symfoniczna, czasem elektroniczna muzyka. Tworzą klimat. I oto całe Tom Clancy's Ghost Recon Future Soldier. Bardzo dobra gra ze sporym bagażem niedoróbek, kilkoma niezbyt dobrymi rozwiązaniami dotyczącymi rozgrywki w kampanii, średnio zoptymalizowaną, niezbyt zachwycającą oprawą graficzną i trybami kooperacji ograniczonymi tylko do grania ze znajomymi. Miałaby szansę na piątkę, ale słabostki sprawiają, że spada do solidnego cztery na pięć. Udanego polowania na skrytych w mroku żołnierzy, którzy padać będą czwórkami. Game on!
A tak, grałem na Xboxie trzysta sześćdziesiąt, więc mogłem przetestować kinektową zabawę w zbrojowni, w której można uczestniczyć podczas modyfikowania uzbrojenia. Założeniem Kinecta jest to, iż gry mają być obsługiwane naturalnymi ruchami przypominającymi symulowane działania.
Kapralu, melduję, że właśnie serwisuję swoją spluwę. Rozkładam ją na kawałki, obracam, wymieniam części, a teraz złożę to do kupy i przetestuję. Kapralu, melduję posłusznie, że strzelam. Właśnie, naturalne ruchy.
Ciekawe, jak musiał się czuć ten poważny żołnierz, który w samouczku prezentuje stosowne gesty z miną człowieka, który powtarza sobie, że jego godność nie ucierpi, a koledzy w koszarach wcale nie będą się z niego śmiać. Salutuję brawurowej odwadze tego żołnierza.